Politycy od dłuższego czasu maglują w Sejmie problem wyborów parlamentarnych w Polsce. Wiosna czy jesień? Za wiosną są posłowie, którzy nie lubią SLD, za terminem jesiennym opowiadają się posłowie, którym żal jest wyrzucić w błoto 500 000 złotych, to tak jakby nowy dobry samochód oddać na złom. Tym z sojuszu, którzy są już finansowo ustawieni, też podobają się wybory jesienią, bo będą mogli dłużej wywnętrzać się w telewizji. Natomiast zdaniem sekretarza generalnego SLD Marka Dyducha należy poważnie rozważyć połączenie jesienią wyborów prezydenckich, parlamentarnych i referendum w sprawie Konstytucji Europejskiej. No, jest to ryzykowna koncepcja, bo wyborcom może się pomylić i do parlamentu wybiorą konstytucję, partie polityczne odrzucą w referendum, a prezydentem zostanie laska. No, jest to jakieś wyjście, na pewno będzie w kraju mniej chaosu niż teraz, choćby w związku z dyskusją wiosna czy jesień. Ale można by znaleźć w tej sprawie kompromis. Na przykład parzyści głosują na wiosnę, nieparzyści na opozycję, reszta jesienią. Albo wybory przeprowadzić przez ulicę, o, zajęliby się tym harcerze. Gdyby jednak doszło jesienią do tych potrójnych wyborów, parlament, prezydent, eurokonstytucja, to można by, żeby nie marnować frekwencji, przeprowadzić przy okazji wybory Miss Polonia. Taki dzień globalnych wyborów krajowych urządzić. Ludzie poszliby do głosowania i wybraliby meble do mieszkania, numer telefoniczny, piasek z dna rzeki, jajka ptakom, czy dokonaliby wyboru zagadnień z literatury. Potrzebne są takie wybory, bo jeśli chodzi o wybieranie polityków, to nie ma specjalnie w czym wybierać.